Satnam, witam Cię na kanale Sylwia Yoga i zapraszam Cię do medytacji jogi Kundalini. Medytacja dla złamanego serca. Myślę, że wiele z Was, wielu z Was jest w takim momencie życia, że właśnie odczuwa ból w swoim sercu. Zazwyczaj ten ból odczuwamy, kiedy stracimy jakąś bliską osobę, bądź dojdzie do rozstania z naszą bliską osobą, ale też nawet nie zdajemy sobie sprawy, często właśnie ten ból w sercu mamy wówczas, kiedy oddalamy się sami od siebie. Ta praktyka ma właśnie na celu, aby ten ból ukoić. Ten ból złamanego serca jest odczuwany w naszym umyśle podobnie jak ból fizyczny. Zachodzą bardzo podobne reakcje. Więc ważne jest tutaj, aby uspokoić układ nerwowy, aby wprowadzić go do równowagi, w równowagę, w balans i wówczas nasz ból w sercu ukoi się. Naszą praktykę rozpoczniemy Adi mantrą. Złóż proszę dłonie w mudrę modlitwy, tak aby kciuki dotykały Twojego serca. Weź długi, głęboki wdech i zaśpiewaj ze mną. Om Namo Gurudev Namo. Om Namo Gurudev Namo. Om Namo Gurudev Namo. I weź głęboki wdech, zatrzymaj na chwilkę i z wydechem rozluźnij. W tej medytacji będziemy mieć mudrę i oddech. Oddech będzie neutralny, czyli taki jak jest Twój rytm, naturalny oddech. Nie musisz skupiać uwagi, że on ma być jakiś długi, głęboki, po prostu tak jak oddychasz. I w miarę Twojej medytacji Twój oddech sam będzie się uspokajał, będzie się wydłużał, będzie wchodził w taki oddech medytacyjny. Praktykę tę możesz wykonywać nawet sześćdziesiąt dwie minuty. My wykonamy ją trzy minuty dzisiaj, ale możesz ją wydłużyć jedenaście, trzydzieści dwie bądź sześćdziesiąt dwie minuty. Będziemy mieć też mudrę. Mudra będzie Anjali mudrą, ale dłonie ustawisz tak, aby Twoje palce środkowe, czyli palce Saturna, były na wysokości trzeciego oka.
A Twoje ręce są rozstawione równolegle do podłogi. I kiedy rozstawisz te swoje ręce równolegle do podłogi, to dłonie wtedy zaczną lekko naciskać na siebie i właśnie o to chodzi, żeby one tak leciutko napierały na siebie. I to będzie wszystko. Będziesz brać oddech, a jeszcze zapomniałam, wzrok. Twoje oczy będą zamknięte, ale Twoje oczy będą skierowane do środka, do wewnątrz Ciebie, tak jakbyś swoje wewnętrzne oczy kierowała, kierował do środka siebie. Przygotuj się, przygotuj mudrę i rozpocznij. Trzy minuty, zamknij oczy, ustaw dłonie i rozpocznij oddechy.
I weź teraz głęboki wdech, zapleć swoje dłonie, swoje palce zapleć i unieś ponad głowę i pozostań jeszcze z uniesionymi rękami. Oczy są zamknięte i oddychaj. I weź głęboki wdech i z wydechem opuść. I poczuj, jak się czujesz teraz. Naszą praktykę zakończymy mantrą Satnam. Złóż proszę dłonie w mudrę modlitwy, tak aby kciuki dotykały Twojego serca. Weź długi, głęboki wdech i zaśpiewaj ze mną. Sat Nam. Sat Nam.